Dzisiaj zakończył się konkurs na moim kanale. Konkurs poświęcony nagłośnieniu zbiórki dla Allanka. Dziękuję za każdą złotówkę, za każde wejście, za no po prostu wszelką pomoc, która tam popłynęła dla tego chłopca, za udostępnienie na kanałach, za wszystko, wszystko. Takie Raffaello, symbol może no, tych aniołków, które tak pomagają, anonimowo, ponieważ nikt nie zdeklarował kwoty pomocy, były tam wpłaty anonimowe, również oglądanie filmów, gdzie z reklamy też zawsze jakiś pieniążek wpływa. Równowartość nagrody będzie wpłacona na Siepomagam. Wszystkie linki tutaj będą w filmie. Dziękuję serdecznie.